Gościu tutaj siedzi. Poznawanie nowych smaków z Dominikiem i Mironem, oczywiście.
To jest dosłownie sztos.
Miron, jak ci się podoba twoje mieszkanko?
Bomba. W końcu, kurwa, coś na miarę naszych możliwości.
Było, że...
O kurwa.
<laughs> Co to było? O chuj ci chodzi, ty. Mordzia, o chuj ci chodzi. Siemanko, jedziemy na dworzec autobusowy i do Isfahan. Pierwszy raz w życiu jadę koniem. Irańską marką samochodową. Spytę. No, nie...
O kurwa.
<laughs> Szkoda, że tego nie nagrałem, gościu cofał na steku, prawie gościa przyjebał. Jeżdżą wybitnie tutaj. Wybitnie tutaj jeżdżą. My też na steku. I jeb gościa, pewnie. Why not? Taka akcja, że goście wyjeżdżał. Pysznie, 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 pysznie. Nie jedziemy. Witamy z zachodniego dworca w Teheranie. Idzie Miron. No i generalnie co? Czekamy na autobus, mamy o 13, o 18 będziemy 460 km, 5 godzin jazdy. Pozdrawiam. Przejebane w chuj. Ale damy radę, no co? Jesteśmy niewyspani. Po lekkim śniadaniu, zresztą widać po mnie, jestem nie tutejszy, nie dzisiejszy, się kąpałem. <laughs> Pierwszy raz w życiu piję miętowy jogurt. Dobry jest. Miron?
No. Chodzi.
Taki trochę ayran, trochę mięta. Witam w autobusie do Isfahan. No generalnie jest po 13, jesteśmy. Autobus kosztował 8 dolarów za dwie osoby. Miejsca takie, że ja nie mogę. Mironik aż się spocił.
Bynajmniej.
No, miejsce jest klasa, El Clasico, widzowie. O, i czekamy teraz na ekipę przymierza. Pozdrawiam fanów. Po środku dupy się gościowi włas otworzył. Nie wiem, czy z rzeczami, czy nie. Zaraz zobaczymy. Oby nie, oby nie. O, kurwa. Pokażę widzowie coś. Już włas jest zamknięty, ale jak mówię po środku dupy, to właśnie coś o to mi chodzi właśnie. Czyli nic kompletnie. Jakieś góry, chuj wie co. Oh. Gościu tutaj siedzi i trzyma to cały czas. Czajcie bazę, on tam siedzi całą drogę i to kurwa trzyma.
Co tu się dzieje? Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Kocham ten kraj, kocham ten kraj. Po środku dupy. Iran! Pu, pu, pu. Pan biznesmen oferował biznesem. No oczywiście wiadomo, no, wymiana kontaktów była. No, no właśnie.
My jesteśmy za. Ciekawe, czy rozliczenia będą w opium, czy w tumanach. Tylko.
No, albo
Tumanów mamy dość u siebie. Chyba opium weźmiemy.
chyba opium, no.
No.
Najbezpieczniej.
To takie fajne jest. Do kadzidełek to służy na przykład.
Tak, nasz boss z poprzedniego hostelu się tym raczył. Musia kawę dostaliśmy nawet. Siekiera. I tak to jest. Po około 6 godzinach meldujemy się w Isfahan. Jest ciemno, tak zwane szekury są, czyli dużo taksówek chcących grosza polskiego, ale my się nie dajemy. Przechodzimy więc na drugą stronę, żeby nas nie wkurzali i wtedy sobie taryfkę dziabniemy, że tak powiem w skrócie. I co, zamelduję się z hostelu już. Razem tutaj z Mironkiem.
Siemianowice Śląskie z oczekiwaniem na dworcu wychodzi równiutko 10 godzin.
Tak jest.
بله، کجایی؟
Lechestan.
اینجا چیکار می‌کنی؟
English, German, Russian,
No. نه. فارسی فارسی.
Arabik, Arabik.
okay.
عربی هم no.
A.
Chinese.
<laughs>
We know too.
Jest mi Lachestan.
اینجا چیکار می‌کنی؟
Lachestan.
توریست؟ گردشگری؟
To jest, to jest, to jest.
To is.
A może jutro faktycznie jakieś spotkanie jest, kurde, ważne.
From Tehran we came.
ای خدا شکر.
Wszystko wiemy.
In the name of God.
<laughs> Możesz pierdolić my po swojemu.
Ja mu pokażę.
داریم میریم هتل؟
Hostel.
Herich Hostel.
Okay.
Herich Hostel.
میریم مسیر.
Masi.
No.
Okay.
Można tak powiedzieć.
Chuj.
<laughs> Co ty chcesz?
Bo spadło.
Chcesz mapę?
No jemu pokazać.
No już wie on.
A
موزیک.
Muzyk, ta, jest, jest, jest.
Muzik, techno.
<laughs>
تکنو دوست داری؟
No. Good.
Milan?
Wow. Szampanek.
3 MMC łupież diabła.
Szampanek to. Szampanek. Aus Champignon oder Champagne.
To aż dawaj mi tego, może ten jest turbulencją.
Uuu, champignon na pyton. Ups.
Myślisz, że jeden starczy, żeby nie przesadzić.
No, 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 s'il vous plaît, man. Uuu, champignon.
Czemu?
Champignon, aus Champagne.
A?
Uuu. Bitches.
Witam z mojego prywatnego pokoiku, tak zwany bungalow. Proszę bardzo.
A tutaj są jakieś lofty z łazienkami.
No, jesteśmy tutaj. Milan, jak ci się podoba twoje mieszkanko?
Bomba. W końcu, kurwa, coś na miarę naszych możliwości. I to nie jest nasze ostatnie słowo.
I ile płacimy?
Z moich wyliczeń wynika 16 zł 73 grosze za nocleg. Około to wszystko. Zależy od kursu liara do tumana.
Za noc. Lira.
No.
No, w każdym razie 16 ziko za prywatną pokój. Ty, to ile, ciekawe, ile te kosztują?
Skurwęcony? A te?
Nie, te, no.
Dole. To chyba w juanach tam się płaci.
<laughs> Chyba.
Pół juana za sztukę.
Tak, chyba tak.
Bo są ośmioosobowe. Dwie ściany pełne łóżek.
No, skoro 16 zł w takim czymś, to w takim czymś myślę, że z czwórkę.
Według mnie dwójka.
Co?
Tylko tam zrobić i szachmat.
Szachmat, dokładnie. Dobra, kochani, biorę czapeczkę ze sobą jeszcze i nereczkę i uciekamy na żarcie isfahańskie, no. Zobaczycie, nowe żarcie, nowe... Do Isfahanowa na żarcie. Buty zdjęte, się po turecku tutaj siada, jak w Iranie i się je.
No, pokażę wam, widzowie.
Cisną do stolicy.
Tak, wszyscy cisną do stolicy. No, Miron, musisz mówić takie rzeczy na kamery, do kamery, przemyślenia nasze, wiesz.
Wiem, tylko zjem.
Dobra, to jem.
Szachmat.
Widzowie, jogurcik.
Ludzie, to jest dosłownie sztos. Cebula pokropiona limonką, z sałateczką lokalną, świeżutką, a nie jakąś przywożoną do biedry we folijkach. Patrzcie, co się robi. To jest szyk, to jest klasa. O, cebulaka. Zaraz go kąsnę z kawałkiem, mianowicie sałateczki. O, patrzcie. Cebulę skrzydło. Pyszności.
A ja testuję sobie jogurcik z przyprawką jakąś. Zobaczymy, co to będzie.
Ba. Kozactwo. Kozactwo naszych czasów. Świeże warzywo lokalne.
Dobra, testujemy. Niebo w gębie. Ocie sunę.
Patrz.
Poznawanie nowych smaków z Dominikiem i Mironem, oczywiście. My nie jadamy McDonaldów, ani fast foodów. Chociaż te lokalne okej.
Nie.
Te sandwicze były jedzone. To jest fast food taki, lokalny fast food, lokalny fast food.
Z baraniną, tak. Z baraniną, tak.
Dlatego mówię, że lokalny,
Mhm. Albo z falafelem kozak.
nie sieciówki, tylko lokalne fast foody, sandwicze.
Uuu. Tak jest.
I teraz takie coś, w takim miejscu, kochani, gdzie się siedzi,
200 metrów od hostelu.
tak, 200 metrów od hostelu.
Od hostelu, od bungalowów.
Bungalow. Polecam wam serdecznie. To jest Hardwich Hostel.
Heritage.
Heritage. Niebo w gębie. A tutaj danie główne. Proszę bardzo, wziąłem sobie baraninę. Wziąłem sobie jeszcze ostre papryczki. Jest pomidorek, wszystko w chlebku. Jogurcik do tego, no jest przepięknie.
Tak. Są faktycznie ostre. Przypadkowo mi dołożyli. Tyle zostało z uczty naszej.
Tak. Jak widać, zjedzone wszystko. Ocena.
Niesamowite, niesamowite to jedzonko było.
Chyba najlepsze, jak jedliśmy.
Szaszłykunce. Mhm.
Tutaj pan kucharz. Proszę bardzo.
Mamy dla nich ksywy, ale o tym później.
Tak, o tym później. Very good.
Good. Takie coś jedliśmy. Proszę bardzo. Poczęstunek. Na grillku ładnie. Wszystko przypieczone. Tu macie różne asortyment. Asortyment. Pan się cieszy. Co to jest?
Jutrzejsza tajemnica.
Rybka może. No, wygląda jak rybka. To jest wątróbka na pewno.
No. To jest kurzęca, a to bydlęca.
Wyszliśmy, mega miła obsługa. Nauczyliśmy się nowego słowa sepas. Jedziemy do Shirazu i mówił nam tam, że tam był King Darius, czyli król Persji, założyciel i właśnie...
Ufundował, bo handlował opium, to tam sobie założył Persję całą.
Tak,
No, żeby mieć gdzie dealować.
z dywanami, kobietami, bieżnikami, wiadomo, o co chodzi.
No.
Tak, i było mega przepyszne, no i powiedział, właśnie to jest takie powitanie tylko, znaczy podziękowanie tylko irańskie, takie klasyczne perskie. Sepas.
No jakby Persja była gdzieś indziej, w razie czego.
Bo faktycznie teszekur to jest taka zapożyczenie trochę z tureckiego.
Mhm.
Bo bardzo blisko właśnie teszekurę.
A merci z francuskiego.
A merci z francuskiego, a sepas to jest takie tutejsze, więc nauczyliśmy się naprawdę ciekawego słowa.
Zajebiście ciekawe.
Isfahan, Isfahan, no tutaj plusuje mega.
Bomba.
Na pewno lepsze niż Teheran. Ale Teheran też jest niczemu sobie. Warto odwiedzić. To jest, kochani, cukier. Tu u pana kupujemy sobie jedzonko i będziemy iść dalej. Taka bułeczka w środku z kiełbaską od pana. W głębokim oleju smażona widać. 900 tysięcy reali.
Nieocierany ketchup. Ja to uwielbiam.
No, jest remont duży. Nic nie od 5 lat ogólnie jest ten remont. Aha, i tutaj ta... Nie, remont. Budowa... Dobudowę jakoś robią. Kazał nam iść tym przesmykiem bydgoskim, ale no raczej nie.
Tutaj nic nie ma.
<laughs> No nic nie ma. Miało być, znaczy no jest, ale...
Ale kawałek.
Tak. Było, że...
O kurwa.
<laughs> Co to było?
Warsztat.
O, możecie widzowie zobaczyć z tej strony. I ogólnie na tym meczecie, w momencie kiedy tam Izrael przeginął, była wywieszona czerwona flaga. To znaczy krwawe, znaczy flaga zemsty. No teraz jest zielona, czyli chyba dobrze. To był barber tutejszy. Ja bym mu nie ufał, <laughs> jak kierowców tutaj różnym. O chuj ci chodzi, ty. Mordzia, o chuj ci chodzi. Ty, może nie ma i tego, ale jest SIM card. Będzie niedługo.
I fajki też będą. Za chwilę się zapytam.
Tak. Jednak tutaj wejdziemy. Normalnie. Meczet się nazywa Jaim Beshire. Jest w budowie, ale wejdziemy, da radę. A nie wiem, czy nagrywać można, chyba raczej nie. Tak to wygląda. Pięknie zdobione. Możecie zobaczyć teraz. Naprawdę bardzo ładne minarety. W budowie. Niestety w środku nie było można nagrywać. Był to grobowiec jednego z imamów szyickich. Ale było naprawdę przeszklenie takie, że szok. Bardzo ciekawe miejsce. Trzeba zobaczyć na żywo. Ogólnie to jest dzielnica, na której widać dużo szyickich gangusów. Co mam na myśli? Mam na myśli wysoko uczonych duchowych z turbanami. I już tutaj widać mocno szyickie wpływy. No mianowicie dużo jakby osób ubranych religijnie i to facetów, gdzie normalnie w centrum jest coraz mniej już widoczne takie coś. No tutaj to jest mocno jakby gangsterskie.
I my, szyiccy gangusi.
Ta. No co, kupujemy sobie pierścienie i gość nas zabiera do restauracji, zamyka sklep i normalnie bierze nas. Czosnek bydgoski. No, tutaj z panem. Good.
Punio.
Szefunio jest. My też jesteśmy, idziemy. <laughs> Zobaczcie, czerwone. No.
Kuźwa. <laughs> Co tam? Gówniarz?
Nie.
No. Idziemy. Salam? No. Nieźle. Jak ci się podoba? No, to dobrze wygląda.
No właśnie, w dodatku się podoba.
W dodatku się podoba.
Kolorystyka.
No. Jesteśmy na takim jakby moście. <laughs> Co to było?
Wiem, przejechał po tych.
A. No, jesteśmy na takim moście. Proszę bardzo. Nie wiem, co to jest za most. Będzie sobie przeczytać, jak ktoś umie farsi. O. I nie wiem, czy tam rzeka jest, zaraz zobaczymy. Tak to wygląda. Wszystko jest w porcelanie niebieskiej. Ładna architektura i o wiele lepiej widać ten most o tej godzinie, niż jakbym przyszedł z wami do tego miejsca jakby w godzinach popołudniowych. Proszę, tutaj jeszcze jest przepiękna ścieżka z drzewami iglastymi. Nie ma. Wody nie ma. Jest gruz, to jest pozamykane wszystko. Myślałem, że to będzie pootwierane. Też mnie zaskoczyli. I można to zobaczyć tak o w miarę. O, proszę bardzo, to jest taki przesmyk bydgoski. I tutaj była woda kiedyś. Mam wrażenie, że te lampki gasną, jak ja przechodzę obok nich. Tam śpi bezdomny. Nie będę go pokazywał więcej. I proszę bardzo. Kiedyś była rzeka. Na dzień dzisiejszy to miejsce jest traktowane raczej jako miejsce spotkań ludzi. Ludzie się tutaj spotykają na gadkę, szmatkę. Dobre miejsce.
Dobrze, że nie piją alkohol, bo na jebusów byłoby tu bez liku.
Tak, to jest takie miejsce, że no... Znaczy piją alko, na pewno piją alko.
Nic tylko walić we wnękach.
Ale być może, wiesz, no to po prostu po cichu. I przychodzą już najebani.
A tu bobek.
Bober, ogrodek. Dużo ogrodów mają. Zresztą ogrody perskie. Co?
Ha!
Co zobaczyłeś?
Nic, nic. Myślałem, że to ledy tutaj, a to przejeżdżające samochody w szczelinach.
A.